Elolo trzy dwa zero, witam was w nowym odcinku z Minecraft Bed Wars. Szczerze, bardzo was przepraszam za tą w sumie, no, przerwę. Były dwa tygodnie. No, ale no nie mogłem nagrywać, no ale teraz już jestem. Ogólnie tamten odcinek to był totalny niewypał. Zapomniałem go zmontować. Nie było słychać Dawida, ale teraz go chyba słychać, co nie?
No witam, witam widzowie.
Nie no, mi się normalnie wszystko pokazuje, że każdego słychać.
Mam nadzieję, że zrobiłeś, bo
Dobra, to ja już sobie od razu na seta pozbieram. Może.
no, na ostatnim odcinku to ja gadałem do ciebie i gadałem do widzów i mnie nie było słychać.
Jakby rozumiem, że to było coś takiego, to idziemy na nich? Nic nie słychać? Odpowiadam, no dobra, to idziemy. To tak wyglądało.
Także mam nadzieję, że mnie słychać. Tam są żółci, tam są niebiescy. I co robimy jeszcze raz? Zamek?
No, w dzisiejszym filmie zrobimy zamek, nie wiem. Sorry, że przerywam, ale zostawcie suba i lajka. To są takie typowo porąbane <laughs> pomysły.
O kurde. Ale z wełny, czy z drewna, czy z czego?
Z wełny, z wełny.
Jakiś pomysł? Dobra.
Dobra, czekaj, najpierw zrobię jakiegoś beda sensownego. Nasz, ojej, no co jak nasi to wykierują grę nami i wygrają w chwilę.
To robimy drugą rundę.
No w sumie. Noży, nożyczki tu się przydadzą. Znaczy wiesz, robimy zamek z tych takich ten, skrzynek co były.
Mhm. Kumam, kumam.
Tych takich towerów. Nie wiem, jak to się nazywa. A ja zachęcam was do zostawienia suba i lajka na moim kanale. No przecież mnie to wspiera, no i bym był wdzięczny. Ja nie ogólnie zaczynam z YouTube'em. Mm. To. No co to jest?
Myślę, że tym, co zrobię zaraz, wkurzę naszych sojuszników, ale i nam to jest potrzebne.
A co? O co chodzi?
Zobaczę za sekundę dosłownie. O, ja nie mogę.
<laughs> Generator Iron Forge. Zgadłem?
<laughs>
Ej.
No wiedział, przewidział.
Masz. Rzuciłem ci.
Tylko, że on to... O, dzięki. O, żelazo tu kosztuje. Myślałem, że złoto. Bo na Coxcrafcie jest złoto. Sześć złoto za wieżę.
Tak? Ja. Co to było?
Zamek?
<laughs> Ale to tak się pode mną wybudowało śmiesznie.
Tutaj przejście na diamenty.
Dobra, weź jeszcze coś tam na bezie postawmy. Idzie do nas.
No wiem.
Czekaj, sfullboxuję go. Full box! Sfullboxowałem go! <laughs> Ja go zabiłem.
Jest tu?
Ja go zabiłem chyba.
<laughs>
Ja go zabiłem tą wieżą!
Yellow incoming. Czekaj, idę mu pomóc.
Jak jest w ogóle um, po angielsku nagrywam? Ej. Jak jest?
No.
Wiesz?
Jeszcze raz powiedz.
An- nagrywam po angielsku.
Co?
Nagrywam po angielsku.
Mam prawie siedem e, diaksów. I to ja wrócę do bazy.
Nice.
Ty weź tam zgarnij jednego, a ja wrócę do bazy.
Dobra.
To na szarpę będzie miał.
Ja mam trzy.
No to jednego daj.
Trzy zgarnąłem.
I trapa kup.
Może kupię, może nie. Idzie, jest u nas, jest u nas, jest u nas.
To. Gdzie? Biegu.
No, w tej, w tym gównie.
Dobra.
Dobra, no.
On chyba w ogóle nawet nie miał kilofa.
Masz. Rzuciłem ci tam.
Dużo mi to mówi, wiesz? Już w takim klocu to serio mi to dużo mówi.
No, szukaj. No tutaj. Ale to jest labirynt normalnie.
No to się fajnie robi. Aha. No trapa my przecież mieliśmy.
No mieliśmy właśnie. Piłem Fatiga.
No my przecież trapa mieliśmy. No aha.
Dobra, jaka baza!
Dobra, tak, taka baza chyba nie jest zdumiewająca, co nie? Dobra, a więc jesteśmy w drugiej grze.
Wodze, dobra, nice.
No i mam nadzieję, że już tutaj się coś uda ugrać. No tamta gra była taka dosyć nieudana.
Nie no, był duży zamek akurat, był.
Nie, no mały.
O kurde.
To ma być, to ma być, to ma być takie ogromne. W porównaniu jak ja to sobie wyobrażałem, to to było malusie.
I potem będziesz robił jeszcze na tych wieżach kolejne wieże, tak?
No właśnie.
<laughs> No, no to świetnie.
Słaby w teamie jak coś.
Co?
Bo gościu stoi na bedzie i firebola trzyma.
No, no to dwieście świata. Czekaj, jaki to jest team niebieski?
<laughs> To takie jest chyba do śmierci.
No. No dobra, nie wiem, spróbuję ich raszować i tak.
Czerwony osiemset, niebieski dwieście, czerwony osiemset. Świetnie, świetnie.
Dobra, nie wiem w ogóle, czy tą grę się opłaca wstawiać do filmu.
Czekaj, może wygramy.
Nie no, a to nic nie da. No to chodź ty budować zamek, a nie, nie wiem, bijesz się.
No, bije się, bo gościu ten sprowokował nas i ten poszedł do nas do bazy. Zaraz to nie, trzeba trapa kupić jakiegoś, bo to nie ma sensu jak... Dobra. Blindness, bo mining fatigue chyba nie działa, bo jest zrąbany.
No, po tamtej grze, no to chyba... A, i dla wszystkich widzów możecie napisać w ogóle, ile minut chcielibyście filmów.
Jest u nas!
Gdzie jest? Gdzie jest? Nie ma trapa.
Dobra, easy. Nie, bo zabiłem go.
Nie, nie zabieraj mi całego generatora.
Był przy...
Dobrze. Nie, no i mi zabrał.
No oni będą do nas iść ciągle. Chyba idą. Nie, nie idą jeszcze. Niebieskiego gonią.
Dobra, chodź budować.
Ja zbieram diaksy na Forge'a albo Sharpa. Chyba Sharpa kupić, co?
No nie wiem. No chyba ta.
No bo trzeba najpierw Sharpa. Teraz oni sobie pomyślą, dobra, kupił Sharpa, to może teraz kupić yy, ten jakiś syf.
A jak ty w ogóle to robisz? Nie wiem, czy ty to jakoś, nie wiem, wkładasz? Jakby to w sekundę robisz. Nie wiem.
No jak klikniesz rzeczami, które chcesz włożyć do, na Ender Chesta lewym przyciskiem, to wtedy ci się wkładają.
A no bez kitu. <laughs> To nie wiedziałem.
No i jak w Scrapie to ostatnio dodali. Nie no, zabrał mi diamenty. Ojej.
No ja na Coxcrafcie nie gram. W ogóle chyba idzie ktoś do nas, a nie wiem, czy to nie nasz. O!
Ej, czyli w ten, mamy win-win. My mamy tylko tych. To nice. Kupuję Iron Forge.
A w ogóle mi się wydaje, że...
Jestem diamentowy, a ty budujesz.
W ogóle mi się wydaje, że Iron Forge jest wolniejszy niż normalny.
No, mów.
Nie wiem czemu, ale mi się tak wydaje.
No to nieźle.
Dobra, może sobie jakieś rzeczy podstawowe kupię.
Dobra, jak gościu do nas jedzie od diaksów. Nie, no nie idzie.
Nie idzie, nie idzie.
Co?
Ile ma?
Dużo. Co mnie bije? Nic mnie nie bije.
Mnie nie ma w bazie. Dobra, wywal się. Czerwony, jest na wieży, jest na wieży, jest na wieży.
Wiem. Ucieka, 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 ucieka.
Gdzie? On na potach był.
No uciekł, uciekł.
No nie!
A, na potach?
On na potach uciekał.
No, dam jeszcze raz tego trapa. Bo działa. Niebieski teraz. Nie, to nie, on zbiera emo. Dobra. Czyli dwóch niebieskich tylko.
Ile jest? A no dobra.
Co? No bo tu jest niebieski. Czemu nasz go nie bije? Ale nie.
No to jest fajne.
No dobra, czemu nasz go nie bije? Co nasz ro... Dobra, mamy takiego bota w teamie. Byśmy ten niebieski zginął, był dosłownie... Skacował jeden bloczek i ja się w niego wkleiłem, zostało mu mało.
Możesz trochę głośniej mówić?
Nie, nie mogę niestety głośniej mówić.
Nie wiem, jak to się słowo słyszy.
No i zajebiście.
Rap?
Gdyby nas coś umiał zrobić, to byśmy może przeżyli. Zabijesz go?
Nie wiem.
No on ma, no ma fula. Co ten nasz odwalił? Przecież naszego zgadechliśmy.
Mm.
Tego tutaj.
Ja nie, prawie się wywaliłem. Aha, na Inwisie.
No tak.
O jest.
A, niestety przerąbaliśmy, bo no to była <laughs> runda na wygranie, przecież zostałby nam jeden niebieski.
Fireball.
Dobra, nie da się fireballi odbić.
Dobra, nie no, myślę, że już w tym odcinku to będzie na tyle. No wszystko, więc do następnego.